Siemano widzowie, z tej strony Wojtek, dzisiaj jest ze mną sąsiad.
Siema.
I dzisiaj, no sąsiad, tak serio, to jest ze mną brat.
Siema.
I dzisiaj sobie będziemy, witam was, tak, i dzisiaj witam was na nowej serii.
Ja jako sąsiad.
Seria się będzie nazywać Sam jak palec na gospodarstwie. Dzisiaj was oprowadzę po gospodarstwie, które dostałem bardziej w spadku. Jest to gospodarstwo, które no, było obrabiane jeszcze kilka lat temu, tak z rok temu ostatnio tej uprawy były siane. No i właśnie wtedy dostał, zostało przepisane moje gospodarstwo. Oczywiście ja mieszkałem sobie na osiedlu, niedaleko miasteczka, a dzisiaj się przeprowadziłem do takiego pięknego domu, w którym mieszkał kiedyś dziadek. No to co widzowie, pokażę wam może, może pokażę wam no dom jak dom, dom jest dosyć ładny, jeszcze nieraz tu będziemy wchodzić.
Wejdź w domu.
Pokażę wam jakieś tutaj um, ogródek, tutaj są kwiatki, że one kurde nie wyschły, jak nikt tego nie podlewał. Tutaj jakaś suszarka, na razie ciuchów jeszcze nie ma. Też nie ma ciuchów. E, ławeczki, dobra, no to w sumie dom to jak dom, no nie? Mm, dobra, kurde, brama słana.
I na gospę i poka maszyny.
Dobra, idziemy na gospę. E, gospodarstwo się mieści bardziej w... E, dobra, najpierw pokażę może tereny. E, terenów mamy tyle kupionych. No dziadek, no nie, nie.
To jest mapa
Tutaj, powiem wam tak, dziadek nie bidował, wam powiem. E, dziadek nie bidował. E, był dosyć bogaty. No jednak z jednym z bogatszych człowieków był. Na człowieków człowiekiem, jednym z bogatszych był mm, właśnie tutaj rolnikiem.
na wsi.
Dobra, może wejdźmy sobie najpierw na gospodarstwo. Otworzymy sobie bramę. Mm, no i już nam się ukazuje tutaj pierwsze maszyny.
Maszyny.
Najpierw, no, pokażę wam to, co jak będziemy szli. Mamy tutaj dwa ładne pługi.
Piątkę i czwórkę.
Agromasz P W pięć X L i Agromasz y, P O H, P O H cztery. No czyli no czwóreczka i piąteczka.
Czteroskibówka i piąteczka.
Zobaczymy, jakie ciągniki tutaj będziemy mieli do tego. Mamy tutaj, uuu, tutaj jest już coś ciekawego. No, mamy przyczepę. Jest to przyczepa... A, wiem co to jest.
Brandner.
To jest przyczepa trzynaście i siedem tony Brandner Z piętnaście zero pięćdziesiąt jeden X X L.
To jest Brandner.
Mamy tutaj też y, Agromasz Falcon trzy, czyli trzymetrowy pewnie.
Siewnik do kukurydzy.
Bardzo fajny siewniczek do kukurydzy.
I pierwsze.
No i mamy pierwszy chyba, chyba duży jeden, chyba ten, chyba ten największy.
I ciągnik pociągowy. Ursus szesnaście czternaście.
szesnaście czternaście z nowszą maską. Wsiądziemy sobie do niego.
Kurde, tutaj ma on trzydzieści cztery godziny, mogę wam w sumie tak pokazać.
To dziadek już.
Dziadek nim pewnie troszeczkę robił. Oczywiście, no on chyba nie był, on chyba nie miał wymienionego liczniku. Bo kiedyś mi dziadek opowiadał, żebym przyjechał i po pomógł mu połączyć kabelki. Niestety wtedy mnie nie było akurat, ale ponieważ byłem, no wiecie.
Więc ja przyjechałem.
Tak. No i się troszeczkę pracowało gdzieś tam pod Warszawą, także trzeba było gdzieś, niestety nie mogłem i tutaj akurat nie wymieni, nie wymienialiście, no nie? No i tylko maskę wymieniliście, tak?
Jo, jo, i oleje, i wszystko koła.
No właśnie. No właśnie, no. E, dobra, tutaj mamy chlewnię.
O, czekaj. O, czekaj, czekaj, czekaj. Otwórz tą chlewnię.
Tą chlewnię, dobra, no to tutaj mamy chlewnię. Na razie tutaj nie ma oczywiście maciur.
Na, tu jest wiata.
Tu będzie pewnie trzymane będą belki, e, bo fajna wiata taka dosyć długa. E, tu będą trzymane belki.
O Jezu.
Tutaj mamy kolejne sprzęty. Mamy, jak widzicie, siewnik e, Alpego Jet M.
I, E, T.
Chyba trzymetrowy. No bardzo fajny, no z broną e, aktywną. Mamy też prasę Sipme, e, Farma dwa.
Prasa. Farma druga.
Farma dwa.
Ty, to my taką mamy.
No chyba tak. E, dobra, mamy taką Sipmę e, Z dwieście siedemdziesiąt e, łamane na jeden. Mamy też tutaj takiego pięknego rozrzutniczka, akurat dziwne, bo rozrzutnik jest tu malutki.
Uuu. No mały.
Malutki, bardzo malutki.
No ale dziadek, no, pewnie brał. Ja pamiętam, że ja miałem taki wielki rozrzutnik, ale go sprzedałem.
No, no.
To on mnie brał ciągle i żebym mu rozłożył.
Ale fajne, ej, a jakie wiadro tutaj zardzewiałe. A wiem, dlaczego ono jest zardzewiałe. Na wszystko, cała woda na nią leci.
Bo woda nie wiem. I, i o jo.
Mamy,
To ja, właśnie ja mu też, ja, ja mu ten sprzęt sprzedałem za piętnaście tysięcy chyba.
mamy taki kultywator. Nie wiem, dlaczego to jest krzywo ustawione.
No bo dziadek był pijany i tak ustawił, no.
Nie no, żartujesz pewnie, no nie?
No, no ja, no po prostu...
Luzy na kierownicy. W tamtym, w tamtym pamiętam, pamiętam.
Nie, to ja mam luzy.
Ta?
No, w Zondizie mam luzy.
No to już wiem dlaczego. No, taki fajny agromasz, trzymetrowy. E, mamy tutaj kolejną, o kurde, tutaj mamy dopiero przyczepy.
Właśnie te sprzęty też dobry, no.
Przyczepa do bel. Mm, przyczepa do belek, bardzo fajna.
Porośnitka.
Mi się bardzo podoba, ponieważ ona jest wysoka, no nie? Będzie można dużo na nakładać.
Ej, a obok wiaty tam coś jeszcze nie stało?
Tutaj są jeszcze maszynki.
O, mówiłem.
Mamy, jak widzicie, takiego poznaniaka.
Dwa siewniki masz.
No tak, dziadek miał dwa siewniki. Poznaniak, mamy takiego marszala. Fajny beczkowozik, wszystko oczywiście pod dachem. No i mamy R C W trzy.
Yy, siewkę.
E, Mamy też taką przyczepkę.
Dwie.
No, no taką, taki, takiej to nie ma. Dziadek, to ma trzy czterysta. Dziadek kiedyś mówił, pamiętasz?
No pamiętam, bo to właśnie ja tą przerwę pożyczałem, to
Nam mów, to jak byliśmy gówniorze, byli, byli gówniorze, to się, to zawsze nam dziadek mówił, ile się wsypie. Ta jest piętnaście ton, także
właśnie ja mu dziadka pożyczyłem i ona jest taka twarda.
ona jest chyba jedna największa przyczepa.
No, ona ma piętnaście ton.
Zobaczymy, zobaczymy.
Wow, ale
Mamy taki kultywator, to chyba do tamtego poznaniaka jest. <clears throat>
no chyba ta, bo to ja, ja mu to sprzedałem razem z, Pozna, z Poznaniakiem.
Tak, tak. No, no, no.
E, pamiętam, opowiadałeś mi, że robiliś tam po lekkim rżysku po owsie, to rozpiliś tam, no nie?
No.
Pamiętam.
Tu chyba stoi kombajn, nie wiem.
Mm. No tak, bo ty mu tylko te maszyny sprzedałeś, co nam teraz powiedziałeś.
I tak, no.
To resztę to dziadek sam pokupował. Zobaczymy, co tutaj jest. Ja myślę, że to jest jakiś szał.
Wiedziałem.
No, tu jest kurde chyba szał. Tu jest jakiś kurde szał. No zobaczcie, ile tu jest sprzętu.
Sadzarka. Py, py.
Sadzarka, Grimę, yy, header do kombajnu. Zobaczymy, bo to może być albo pięćdziesiąt szóstka, albo rekord. Zobaczymy, jaki będzie kombajn.
Nie wiadomo.
Mamy taką sadzarkę. No ty to wiesz, ty to wiesz, ale nie spoileruj.
Drabinę. Ale nie, nie powiem, nie powiem.
Nie spoileruj, no właśnie, no. Mamy jakąś sadzareczkę.
Sadzarka do ziemniaków to... A tą siewkę. On, dziadek miał lejka.
Mamy raucha.
Ja miałem dwie takie rauchu, więc sprzedałem jedną.
Mamy takiego raucha. No i ty mu to, tylko i to wszystko, co mu sprzedałeś.
Mm-mm. Znaczy, poczekaj. I tą drabinę.
No.
I betoniarkę.
Mamy tutaj jakiegoś fajnego Apollo. To jeszcze pamiętam, ja to z dziadkiem to kupowaliśmy. Jak byłem młodszy.
No to tak.
To jeszcze pamiętam, to. To jeszcze pamiętam.
Ale dziadek to kupił ten, tą sadzarkę akurat, tą, tą, nie, kombajn kupił akurat rok temu.
<clears throat>
Równy rok temu.
No. Nówkę. Dobra, idziemy dalej. Mm, dobra, może przejdźmy sobie tutaj za stodołę.
Ojej, to nie jest największa przyczepa.
O kurde. No to jest teraz największa pewnie.
To jest największa. Cosiówka.
Dobra, wejdźmy sobie. O, tutaj będziemy chyba mogli e, taki, no, e, tak, dla świń sobie będziemy sypać e, zboże.
To jest dla chyba dla świń. Ale Boże, co to jest za bydle?
Trzy osiuwa. No kurde.
Ty, nawet dziadek się nie pochwalił, że takie coś sobie kupił.
Mamy tutaj płytę.
U, oj.
O kurde, no to są ciągniki. Dwa ciągniki.
Oj, trzeci.
E, dwa ciągniki tutaj.
Dobra, na, zacznijmy od y, bramy.
<clears throat>
Od razu od bramy, nie?
Dobra, no to zacznijmy od bramy.
Przyczepa, przyczepa.
A mamy tutaj przyczepę D B L dwadzieścia, chyba siedemnaście coś.
Ile ona ma ton?
No ta też, ta też jest kurde chyba troszeczkę, troszeczkę długo nią robili, robił dziadek pewnie, e, bo ona niedawno pewnie była malowana, bo jeszcze chyba świeża jest.
No naklejki tam to ja mu załatwiałem.
Mm. No właśnie. Mamy tu jakiś silos. No dziadek kurde no nie bidował, jak widzicie. Nie bidował. Trzy silosy. Tam jest następny chyba z dmuchawą.
O, prasa.
Prasa kosteczka. No tutaj no nie bidował, no nie bidował.
Ja tą, ja tą plandekę załatwiałem.
Tu nikt, nikt tu nie bidował. Ale dobra, zobaczymy, co tutaj mamy.
Ursusik.
Ursus e, dziesięć czternaście.
dziesięć czternaście. Agromasz jakiś.
E, dobra, może zobaczmy sobie tego Agromasza. Agromasz A T trzydzieści.
Trzy metry to ma.
Też chyba używka. Dziadek pewnie używał.
Mój. A, nie. Nie, mój by to był tamten, dobra.
Bardzo podobny do tego, co kiedyś widzieliśmy.
Dobra, tamten to gruby. trzydzieści.
Trzydziestka. No i kurde, to jest chyba ten sprzęt, którym...
To był pierwszy ciąg dziadka i tu też były trochę kabelki były połączone.
No. I widać, że... Kurde, nie wyjdę teraz stąd.
Ale żebym się wpakował. No czekaj, po kole, kurde, wyskoczę jakoś może. O, dobra. Jakieś tu mamy do ziemniaczków, magazyn z taśmociągiem. No i trzydziestka sobie stoi. Jak widzicie, byle gdzie, byleby wszystko było pod dachem. E, albo pod plandeką na przykład, jak to. Dobra, wejdźmy sobie może tutaj, e, do tego garażu. Zobaczymy, co tutaj mamy.
Tu chyba stoi coś dobrego.
Mm, tu. O kurde.
To już wiadomo, jaki kombajn.
No, tu już wiadomo, że bizon będzie, ale te, ale nie.
Nawet to, to może być piątka, szóstka, pięć albo, albo czerwony rekord.
Albo, albo rekord, albo rekord. Albo czerwony rekord. No to jest dziadek, no nie biedował, no nie można powiedzieć.
Dobra, idź do tego dużego, bo tam chyba stoi kombajn. Tak, tam stoi kombajn.
Eee, czekaj, jeszcze to na sam koniec, no na sam koniec. Chyba że już wszystko chyba przeszliśmy, no nie?
Nie, wszystko już przeszliśmy, no.
Wszystko przeszliśmy, no to coś nam się pokazało.
Oj, widziałem.
I to jest piękny rekord. O kurde. No ja pierdzielę. Wsiadamy od razu. Mamy rekorda. To jest sprzęcior, który jest konkretny.
No, kombajn w końcu, nie?
No to jest konkretny sprzęcior.
I trzy ciągniki.
No.
A dziadek też chciał zamiast tego ciapka kupywać Force, Fortnite'a.
Forszaja, ale niestety.
Bez przedniego, ale
Pomy- ale pomyślał, że to będzie za drogie.
spodobał mu się, ale na, tak się napalił, że żona nie chciał pożyczyć kasę, ale nagle, no, został sprzedany ten Fortnite.
O kurde. No jakaś kurde trawa wyschła. A.
Ja ją chciałem.
No właśnie. E, mamy tu jakieś pola. To są oczywiście dziadka. Mm, tutaj mamy owies i wiem, dlaczego ten owies tu jest zasiany, a tu pszenica.
No bo dziadek chciał po prostu zrobić takie, bo tu były kartofle kiedyś.
A ja wiem, a ja wiem inaczej. Mama mi, mi mówił. E, e, ja się go pytałem, jak tam u ciebie z zasiewami. No i powiedział, że za gospodarstwem zasiał tu pszenicę, tu owies. Ja się zapytałem dlaczego. Powiedział, że owies, że owies będzie sprzedawany, bo, ponieważ tam powiedział mu e, koleś ze skupu, kolega, że jak w tym roku będzie miał owies, no to przyjedzie i skosi mu ten owies i sobie kupi od niego ten owies po prostu. No i dziadek pomyślał, że wsieje. Im więcej wsieje, no tym więcej zarobi, no nie? No i wsiał duże pole e, owsu, e, bo to było niedawno kupione. O kurde, coś tu nam się zarwało. Czyżby tutaj jakaś woda była? No,
To tam była woda, no i ja tam nawet się John Deerem kopałem, więc Forsajem, nawet Forsajem.
no widać właśnie, tutaj już jest normalnie. O, tutaj też podniesione. Kurde, no coś...
Nie, bo ja tam, ej, ja mam dużo Forsaja, a w John Deere to
A, ale dziadek tu chyba lubi mieć dużo, dużo pola, bo jak widzicie, podorane pod sam płot.
wiem.
Wszystko dokładnie podorane. O, tu nawet soja jest.
Mm, dziadek miał nawet soję. Fajnie, fajnie to wszystko wygląda.
Ej, a tu tam sprawdzałeś? Tu, tu sprawdzałeś.
Ten garaż?
No, sprawdzałem.
Sprawdzałem, sprawdzałem. Dziwne malowanie, niebieski, no nie? Dziwne malowanie.
Nie, bo to już jak dziadek był na chodzie, nie?
E,
No to...
no. To co? Mm.
Znaczy dziadek jest, jest jeszcze na chodzie, ale jak był młodszy, no to mnie wziął, żeby mu tam powkręcał to wszystko.
No to co? Bierzemy się może za jakąś robotę.
Za żniwa.
Za żniwa na pewno. Mm.
To weź trzydziestkę, wyprowadź wózek.
Dobra. E, to ja sobie tak. Ogarnę teraz. Mm, wszystko jest przepisane oczywiście na mnie. Mm, brat też dostał troszeczkę many many ze spadku, no nie?
Sto koła.
No właśnie. No właśnie.
Ale ja teraz jestem sąsiadem.
No właśnie, dobra. Wsiądziemy sobie na trzydziestkę. Zobaczymy, czy ona odpali. O! A, kluczyka nie wtyknąłem. Dawaj!
Akumulatory.
Zapoliła. Co miała nie zapalić? Wrzucimy jedynkę. Albo niech pochodzi chwilę. A, czekaj, podgłośnię może wam trochę. Czy słyszeli bardziej. Dobra. Trochę przegazowana. Też dziadek pewnie dawno nią nie jeździł, no nie? Bartek, kiedy ostatni raz tutaj coś robiliście przy opryskach, no nie?
Mów do mnie sąsiad. Przy prasowaniu.
Jak przy prasowaniu.
No nie, bo ona była w remoncie. Przez ten cały czas i tylko po pras prasowaniu.
A, a przecież ja będę, nie będę mówił do ciebie sąsiad.
A opryski, a opryski były robione moim Forsajem.
A, bo to Forszaja masz. Dobra, wyciągniemy sobie wózek. No, widzę.
Wszystko to było nowe, licznik nowy, ale ona miała tak chyba z czterdzieści godzin na liczniku, motogodzin.
Kurde, się muszę tutaj douczyć jeździć, bo ja dawno nie jeździłem. Dobra.
Dobra, dobra, żeby on tu bizonem jechał.
A ja nie podepnę inaczej. A nie, dobra, podepnę. To czekaj.
Po co gasisz? Niech chodzi.
Gasimy. A w sumie to nie chodzi.
Bo później sobie od razu wyciągniesz wózek.
Co?
No, wózek wyciągniesz.
A, no, no. Dobra.
Bizonik.
Odpalamy go. On też już nie był używany pewnie. Czy tu ktoś dziadkowi kosił, czy on sam sobie kosił bizonem?
No ja mu kosiłem. Tym, nie, bizonem.
Twoim kombajnem?
Na dwa. Jeszcze Jarek wziął sobie sąsiada i ja...
Kurde, ciężko jest wsiąść.
I on kosił bizonem, a ja kosiłem tym, klasem, dominatorem.
A czekaj, wyjedziemy, zobaczymy, czy wszystko... Dobra, odpolił.
No wszystko chodzi, no.
Sieczkarnia jest.
Sieczkarnia jest, no dziadek mówił, że...
No to ci coś powiem, my ją zmontowaliśmy.
No właśnie. Dobra. Mm, wrzucimy jedyneczkę.
Dobra, na jedyneczce i powolutku.
Jedyneczkę, dobra, no to jedyneczka. Ciasno tu jest trochę. Wam powiem, że
Ale widzieć, jak człowiek jest doświadczony, czyli jak ja.
ciasno, ale własno. Ja wiem.
O, o, dobra, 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 żebyś nie zawadził tu.
Wiesz, co teraz robię?
Wykręcisz tam i tam, tam gdzie Ursus stoi.
No. Cofniemy lekko. Tylko w Ursusa, żebym nie wcofał.
Dobra, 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 dobra.
A widzę w lusterku, widzę w lusterku, widzę w lusterku.
Stół. O.
O kurde, ale blisko było.
No mówiłem ci, lusterka farminga to nic nie dają.
Dobra, musimy wziąć później. A gdzie jedziemy najpierw? Kosić.
Yy, w tą, pszenicę.
Tu za domem, jo?
Nie.
Zobaczymy, co tu dziadek ma. Mamy owies, mamy pszenicę. Mamy owies i pszenicę do wyboru.
Pszenicę. Więc dzisiaj pszenica.
Bym pojechał, ja bym najpierw pojechał sobie w pszenicę, bo rzepaku...
Bo pszenica jest mniejsze pole.
Wiem, gdzie pojedziemy. Wiem, gdzie pojedziemy.
Czekaj, która godzina?
Na pole sześćdziesiąt pojedziemy.
Dziesiąta trzydzieści dziewięć.
Mm, pojedziemy sobie na pole...
Ty, to jest tylko cztery minuty.
E, pojedziemy sobie na pole sześćdziesiąt, tam gdzie dziadek ma ten trójkąt.
W farmingu jest tylko cztery minuty ten czas.
No, no. Dobra, mm, dobra, teraz musimy cofnąć lekko. No dziadek tu miał, kurde, silosów. Tam wiem, że dmuchawa jest. Tam jest dmuchawa, ta?
Jo.
Tam koło gdzie prasa stoi.
Mhm.
Dobra. Zaczepiamy.
Dmuchawa to jest jeszcze moja.
Mm.
Silnik z dmuchawy.
A no tak, bo ty już nie potrzebowałeś, to dziadkowi oddawa- oddawałeś.
Dmuchawa to po co mi ta dmuchawa była?
Dobra. Na razie niech bizon tu stoi.
I tak miałem ładowarkę, no to.
Na razie niech bizon tu stoi. Może w następnym odcinku sobie będziemy kosić. A w dzisiejszym e, sobie przygotujemy sprzęcior e, do koszenia. E, dobra, ja sobie odjadę ciapkiem. No jak widzicie, zwierząt nie ma. E, wiem, że dziadek sprzedał. Sprzedaliście zwierzęta, e, żeby dziadek się tam, wiesz, przeprowadził.
No. Sąsiadowi.
E, no oczywiście jest...
A teraz dziadek jest pod Krakowem.
O, a nie pod Warszawą?
Nie. Pod Dolnośląskim, czyli pod Wrocławiem.
No to tam ma dobrze pewnie. Dobra.
To jak tam są takie duże bale, no to chłopie.
Mm, nam, nam. To my teraz bierzemy. Mm, może weźmiemy...
Ym, tą, tą Fortnite'a.
Weźmiemy tego dużego Ursusa może. Ja nie biegam, widzowie, bo ja wczoraj się zmęczyłem trochę. Bo jechaliśmy jednak spod Warszawy.
A jeszcze dzisiaj był, a jeszcze dzisiaj był, był melanż.
Spod Warszawy prawie sto kilometrów.
No co?
Dobra, wsiadamy. No i to to pali. To nie jest to, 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 co, co, to nie jest to, co te zagraniczne graty.
Nie no, Fajdziurek jest dobry.
Oczywiście. Dobra, no i cofamy.
To drze ryja.
Kurde, no to, to jest, kurde, dopiero sprzęcior, no nie?
No. Bierz tą dużą czy tą rocznicę?
Chyba wezmę tą trzynastkę. Bo zobaczymy z tą piętnastotonową. Bo te duże to na, na kukurydzę zostawimy, bo przecież kukurydzy mamy dużo.
Na jedyneczce się jeździ po gospie, a nie na dwójeczce.
A tam po co na jedyneczce? Żniwa są.
Dobra.
Dobra.
Czekaj, podpiąć.
Czepiamy.
Podpiąłem.
Dobra. Yy, widzowie, zrobiłbym teraz tak, yy, że pojechalibyśmy tutaj na tą sześćdziesiątkę. Podstawili sprzęcior i byśmy zobaczyli... Czy ja tu się w ogóle wykręcę?
Ty, bo ja mam, bo ja mam takie coś, nie? Że wyłuskam jeden taki.
Nie, ja się tu nie wykręcę.
Ja wyłuskam, bo mam ten sprzęt do mierzenia wilgotności, nie? To wyłuskam jedno ziarko, wyłuskam tak trochę, no i zobaczymy, ile jest tych.
Dobra, to leć tam na pole. A ja już wiem, jak wyjadę. No nie wyjadę.
Czy jest suche, czy mokre.
Musimy cofnąć chyba. Jak ten dziadek tu wjeżdżał? On tak wjeżdżał jak teraz ja?
No. I po prostu cofam.
Dziadek był dobry kierowca.
Czekaj. Czekaj, czekaj, czekaj.
Widzowie, jeżeli będziecie widzieć jakieś lagi, no to przepraszam, ale no wiecie jak to jest, jak się gra na farmingu. Yy... No, po prostu, jak się gra na farmingu i na dobrych ustawieniach, także wiecie. A, to tak dziadek wyjeżdżał. Dobra, no to ja zajadę za stodołę. Zawrócę.
Czekaj, czekaj, czekaj.
Ale on się drze naprawdę.
Suche.
Słuchaj, ile procent? Czy ty masz bez pokaźnika procent?
Procentów. Suche jest na dziewięćdziesiąt osiem.
A, no czyli, czyli bardzo suche można powiedzieć.
No.
Dobra, czwórka. No jak czwórka, tura ma nawet. Ej, tur dosyć ładny.
I trochę mokre, ale dobra.
dwa procent mokre, no to kurde, to można zaczynać ciąć powoli. Czwórkę sobie zostawię może tutaj nawet. Nie wiem, czy nie będę sypał do dmuchawy. Znaczy dmuchawy nie rozłożymy następny odcinek.
Mm.
Jeszcze ciapka zabie...
Ja jechałem.
A gdzie jest ciapek? A, no ta! Wiem już, gdzie jest ciapek.
Ja jechałem spod Dolnośląskiego. Żeby dziadka zawieźć. I jeszcze...
A właśnie, zobaczymy jak tutaj się z zakręcaniem jest.
Jeszcze u dziewczyny byłem.
Chociaż tutaj za dużo nie będziemy pewnie tym dużym wjeżdżać. Tylko małą przyczepą będziemy.
Ej, daj mu.
Dać mu?
Daj mu, bo on jest na zimnym. I dawaj, truje i lecisz.
Nie, pojedziemy dwójeczką.
Ale na pewno gazie.
Pa jak idzie. Trzeba go trochę przegazować.
sześćdziesiąt to jest zysku.
Nie wiem, gdzie teraz może tu stanę za domem?
Słuchaj, nie? Bo do mnie sąsiad mówił, że stanął, stanął kiedyś na polu chłop, nie?
Mhm.
I wyjdzie mu pół pola zboża.
No ja pierdykam. A, to są kartofle.
No.
Od razu zaś mi będzie żarcie.
Jest to wy...
O ja pierdykam, to ja już widzę.
To jest sąsiada pole.
Możecie zauważyć, że ja Ursusem to nie potrafił. Że ja z Warszawy niedawno co przyjechał.
A ja zdałem śląskie.
Chyba trzeba gniecenie włączyć.
Włączyłeś.
E, e.
Włączony jest.
E. Włącz. Włącz. E, żeby się rżysko ładnie gniotło.
A. Dobra, niech stoi tak.
Ja tu będę jak najwięcej cofał i w ogóle, żeby się nauczyć szybko. A dobra, tu mamy to duże pole. No ono jest dosyć duże, zobaczymy ile ono ma hektarów.
Halo?
Hektar.
Co tam? Dziadek? Co?
Dobra, idziemy.
Jak? No jesteśmy na gospie, dobra, pa.
Dobra, bierzemy rekorda. Bierzemy rekorda, widzowie. Mm. No, taki fajny rekord. Co tam dziadek dzwonił?
Nie interesuj się teraz.
Co?
No co na gospie jesteśmy, przecież żniwa zaczynamy, no.
No, dobra. Wsiadamy do tego. Mm, zobaczymy, czy wyjadę przodem. E, bo trochę nie pomyślałem i żebym założył header tu.
Wyjedziesz. Mieściłem tu się już.
Dobra, to odpalamy. Zapalił. Mm. To była. Dobra. Możemy podnieść header. No to widła, no nie wiem, na razie dam sobie na, no gdzieś tak. Wrzucamy jedynkę. Powoli sobie wyjadę, żeby się tylko tu zmieścić, bo to jest... No ci powiem, że chyba dobry kierowca jesteś, jak się tu mieściłeś.
O wiele lepszy od ciebie.
No, no na pewno, jak się z Warszawy przyjechało, to się nie wie, no nie? Ale on się...
Ale na Dolnośląskim też tam jest.
Ale on drze mordę.
Na Dolnośląskim też tam są wiesie, nie? No i się jeździło.
Holandami, bizonami, chłop.
Jadyma tutaj. Ja wiem, że ten owies, ja wiem, że ten owies to jest chyba twój.
Klasami się jeździło. A jak?
No właśnie. Dobra, podjedziemy sobie.
Na Dolnośląskim też tam miałem dużo owsa. Ale na Dolnośląskim zapłaciłem w dzierżawie.
Dobra, wjedziemy sobie tu. Wrócimy sobie tak.
Opuść.
Czekaj, bo ja nie będę na trójce kosił, tylko na dwójce, bo tak, bo on na dwójce sobie fajnie jeździ.
Na dwójce.
Dobra. Czy, czy wszystko nam działa?
Opuszczaj i wjeżdżaj.
A tak, widzowie, nie będziemy w tym odcinku kosić, tylko w następnym. Także widzimy się w następnym odcineczku. Cześć!
Siema.